Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć, i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć, i dawać wszystko i nie mogę dać, i brać chcę miłość.
O, dzisiaj siady, siady dzisiaj i przyjedzie sam The Faceless, kurwa. Sebix przyjedzie nagrać na swój vlog materiał z moimi siadami. Ogarnie mnie troszkę, bo mnie tam troszkę kolano napierdzielam. Znowu pod rzepką prawa kolano, więc jest troszkę do ogarnięcia. Tak, znaczy ktoś tam napisał komentarz, ale ja widzę, że te komentarze, ino tam jakieś przekleństwo jest, powiedzmy jest fajny komentarz, śmieszny, ale jest jakieś przekleństwo, momentalnie YouTube usuwa te komentarze. Także nie myślcie, że ja usuwam komentarze, nie usuwam żadnych. Ale było pytanie, dlaczego tak mało, rzadko wrzucam teraz vlogi, no troszkę tych obowiązków przybyło. Więcej teraz spędzam czasu w domu, przy dziecku, więc no jest mniej tego czasu na vlogi, ale staram się cały czas kręcić i tak dalej, jeśli jest tylko okazja. Także kręcę cały czas, nie odjebała mi żadna, żadna soduwa i tak dalej. Wszystko jest pełny kontrolowane, ogolony, ładny, seksowny. Także no dzisiaj siady, zobaczymy, no nie wiem na co się mogę spodziewać, no ale w końcu może Seba mnie zwiąże, więc nie będę tracił czasu i sił na nawiązanie, a tu naprawdę już jest dużo. Zobaczymy, czy 270, 280 dzisiaj siądziemy. Tak, znaczy siednąć siedna, ale czy wstana, nie? To jest właśnie najważniejsze, nie? Także no grubo dzisiaj ma być. Jutro wolny od grubej, więc taki jest uśmiech dzisiaj. Siadane będzie. Przyjechał chudy. Chudy! Chudyni, kurwa, jest większy. Patrz, jak go zakrywa ta łapa. Dzisiaj czuję siła, ale zawsze jak jest lekko na początku, to potem jest ciężko na tych seriach właściwych. Także nie będziemy się nastawiać na razie. Teraz zrobimy 200. Everybody stań się reggae, głową do czoła. No pain, no gay. No i co? I potem się już będziemy lekko wiązać na 230, rozgrzeweczka. No i docelowo 2,50, 2,60, 2,70 i może 2,80. Kto wie? Zagadka. Gdzie może być Seba? Wiadomo, w kiblu. Grzesiek, wiecie, że jest z nami. Cały czas mnie ciśnie. No i też to przeszło na Sebę. No i poszedł. Ze strachu przed tym ciężarem już jest 230. Dobrze, że się założył z dwóch stron. Takie to fajne, kontuzjogenne. Także no 230 już pierwsza seria w tasiemkach. O, idzie.
270 teraz idziemy. No czuję mega siłę. 270 było bardzo lekko, dlatego czuję, że 270 na sebe wiązaniu, czyli może będzie męsko w końcu, będzie jeszcze lżej. No i czuję, że na 2,70 nie zakończymy dzisiaj. Ale kto wie, może się coś zdupi. 2,80 czy wstałem, czy nie, zobaczycie na RedTube. Moja siostra się spisała na medal.
Wiązałem go bardzo lekko, a i tak wstał to, więc...
Romano z tyłu. To jest ten Romano, z tym, którym walczyłeś chyba, tak?
Nie, to nie jest ten.
To nie jest ten, ale jest bydlak.
To jest Romano.
Tu, kurwa, tu!
Romano Dawniec. No.
Wysunięty napastnik.
Dobra, teraz...
Co nam pokażę dzisiaj? Uuu, poniżej 110, więc dobrze. My szybko na Bielszowice. Kurwa. <laughs> Bo mam badania okresowe, idę się zapisać na nie. Zobacz, ale że mam wolne, to go dom zrobię to dzisiaj, może coś się uda dzisiaj już pyknąć. No i w dniu wolnym od badań okresowych będę sobie mógł coś zaliczyć, tylko lekarza, o, lub lekarkę. No, także kolejeczka, oczywiście szlabany na Bielszowicach to jest podstawa. Patrzcie, kurde, jaka ta koszulka jest fenomenalna. P jak paleciak z Poundout. Polecam wam bardzo, fajnie się w niej czujesz. Wyglądasz seksownie. No, ale musisz jeszcze parę rzeczy innych spełniać, także... Co mi tu nie grają nic? No. Lecę pełen energii, bo dzień wolny, bo tak. Kto wie, ten wie. Dlaczego. No i to mi się podobało, kurwa. Tam jest gruba. Gruba style. No i o badania przeszł. Jaka maszyna tu stoi. No, ludzi to stać naprawdę. Kurde, tyle to kasy. Ile to pieniędzy. Kto nie ogląda Paczesia, niech sobie poogląda. Jest taki odpowiednik mnie. Chuj, w porządku. To co, rentgen miałem do zrobienia. Badania wzorcowe, ciśnienie <laughs> wzorcowe. 120 na 70. Także młoda dupa. <laughs> Wiek metaboliczny 15 lat. To by się zgadzało. Także jestem niepełnoletni. Tak, <clears throat> jesteśmy na siłowni. Patrzcie, patrzcie, no koszulka to widzicie, nie? <clears throat> Lifter.
Fenomenalna jest pod względem jakości materiału. Nie jest to taka satynowa, śliska, ale bawełna, a wygląda jak ta śliska. O, sutek. Do kogo on się tak uśmiecha? Tak, ale przyszła też nowa rzecz. Nowe paski. Są teraz nowiutkie. Jak będą się sprawować, tego jeszcze nie wiem. Mają tu takie fajne gumowe obicie. Czekajcie. Lifter. To jest taka guma, żeby większa przyczepność była. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać na sztandze. Myślę, że będzie to się w punkt sprawdzać. Jak Marcin na bench pressie, jak Adam Małysz na skoczni. Takie tam porównanie. No a ja dzisiaj klatka, najprawdopodobniej, chociaż siady poniedziałkowe rozwaliły mi plecy totalnie. Na razie jest cały pospinany. Ból cholerny. Te 282 drugie powtórzenie, gdzie puściła klata, to troszkę tam narobiła szkód. No ale nie ma miękkiej gry. Trzeba zadupiać. Jest wolny od kopalni, to trzeba to wykorzystać. Wiadomo, reklama reklamą. Trzeba, żebyście wiedzieli, że takie fajne <clears throat> nowe produkty są. Jest też do bicepsa te takie urządzenie, co ci tu trzymie, to co Big Mike ostatnio pokazywał u siebie. Też go będę miał. Także no, jeśli chcecie skorzystać, to korzystajcie. Na drugi produkt jest 25%, więc taką koszuleczkę i taki pasik, też paski możecie mieć za stosunkowo niską cenę. No, a wiecie, wiesz, poprzednie zamówiłem z kodu wagona, bo swojego nie miałem. No i szczeliły. Tak, szczeliły. Fakt faktem po 3 latach, ale szczeliły. No, <clears throat> a tu raczej już nie dopuścimy do tego, żeby coś szczeliło.
50% na czwarte.
Ciach, ale wpierdzielił, patrz. Seba! Nie, to nie jest Rudy, to nie Seba. Ale zadupio. Ciekawe, jaka idzie, nie? Widzicie tam to ja? Co tam stoi? A? Skubany. To nie chce mi obsikać go. Aha. Ale maszyna. Je! Teraz już Seba na bank. To ale jaki głupi, on myśli, że ja go nie widzę. Seba, ja cię widzę. Seba!
Dobra. Idziemy na trening, kurwa. Pacha się poci. Będzie się grzmocić. No, nie wiem, co dzisiaj zrobię. Dopiero wszystko wyjdzie w praniu. No, ostatnio te plecy bolą po tych przysiadach, które dzisiaj wrzucę vlog z tego. Trochę się nawyrabiało i takie 3 dni było niemrawe, zero ćwiczeń praktycznie. Przychodziłem na trening i nie szło wyciskać. Ostatnio mi się udało wycisnąć według planu. 165, 5 serii po 2, ale było bardzo ciężko. Pobolewa prawy bark. Będę się zgadywał teraz z fizją. No i trzeba to ogarnąć, zanim jeszcze nie jest za późno. No i lędźwie przy tych 280 na 2 lekko puściły i no, był ból straszny. Masaże dopiero pomogły. No nic, zadupcam. Kurwa, siła! Boli pod rzepką prawe kolano. Także zaserwowałem sobie poliki step up. Tego nie nagrywałem. No i te ćwiczenie, które teraz zrobiłem, ten bułgarski wykrok z przyciągnięciem do siebie powoduje, że maksymalnie się rozciąga czwórka. No i to ćwiczenie jest moim ćwiczeniem klucz, które powoduje, że kolano przestaje boleć. Także no teraz 150 sobie zrobimy. Jeszcze bez neoprenków. Potem założymy neoprenki. To mamy chyba 65%. Dwie serie po 3, bo 4 po 2, jakoś zaraz sprawdzę. No i nie ma dyskomfortu na razie w plecach. Także jestem dobrej myśli dzisiaj, o dziwo. A w poniedziałek ciężkie siady, dlatego dzisiaj nie będę wchodził więcej na 150. Starczy, nie? Zmiana planów. Nie robię tych siadów, no bo jak w poniedziałek siady, to trzeba maksymalnie Je odciążyć. To wiem, że troszkę zajebie ciągiem. Spróbuję zrobić lekko ciągi tak może do 200. Nie będę przesadzał. Chyba że będzie boleć coś, to odpuszczam. No bo nie robię w ogóle ciągów znowu. W planie teoretycznie jest, ale <coughs> nie mam się tak nastawiać na ten ciąg. W sumie nigdy się nie nastawiałem. No dziś ogólnie ten tydzień mam bardzo słaby siłowo, ale mam nadzieję, no nie będę się przejmować za bardzo tym. W następnym tygodniu odpalimy. Będzie spoko. No. Także jedziemy. Odczucia takie sobie. Tu jeszcze te kolano, kurwa, mocno ciągnie. 210 bez pasa, także no na spokojnie dzisiaj to skończymy. No bo w poniedziałek te siady. Tam jest priorytet, żeby dalej progresować. 280 ma być luźna dwójka, kurde. No i co? Myślę, że koło 2,7, 2,8 stoimy na razie z ciągiem. Także no pain, no gain. Everybody say reggae. Pamiętajcie, głową do czoła. Jakoś to będzie. No i ta dziura.